Dzisiaj zabieram Was w miejsce wyjątkowe, położone jedynie 35 minut drogi od Poznania. Przepiękny dom, dworek w miejscowości Dąbrowa, niedaleko Śremu. W pobliżu lasu, rzeki Warty, niesamowita nieruchomość. Zapraszam Was do środka. Mam przyjemność zaprezentować Wam przepiękny dom, dwór, który niegdyś należał do rodziny Skrzydlewskich. Później to miejsce służyło jako szkoła podstawowa. To prawdziwa perełka dla koneserów miejsc z historią, które idealnie łączą się z nowoczesnością. Dom ma powierzchnię 180 m2. Położony jest na działce o powierzchni prawie 2000 m2. Niesamowitą wartością tego miejsca jest przepiękny ogród oraz nasadzenia, wieloletnie klony, które dają przepiękny efekt zarówno latem, jak i jesienią. Ten ogród to idealne miejsce do wypicia porannej kawy.